Dzień dobry z Krakowa. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest znów ciemny ekran. Dociągniemy już w pocie czoła aż do odcinka sto dwudziestego pierwszego, a potem będzie zmiana. Proszę więc uzbroić się w cierpliwość. Dziś będzie o żabie. Nie będę Państwa trzymała w napięciu, mówię prosto z mostu. I dodam jeszcze, że będą to rozważania na wskroś poważne i zasadnicze. Uwaga, uwaga! Oddajmy głos naszemu całkowicie nowemu gościowi, którego zaprosiłam dziś specjalnie na prośbę jednego wyjątkowo dociekliwego chłopca, słuchacza i widza naszego kanału. Zainspirował mnie siedmioletni Leon, którego serdecznie pozdrawiam i szczególnie serdecznie zapraszam na dzisiejszy odcinek, który, jak już wspomniałam, upłynie nam pod znakiem żaby. Są Państwo pewnie ciekawi, kto do nas dziś zawita. Zapraszam dziś na spacer z Archimedesem. Do dzieła. Raz, dwa, trzy. Oddajmy głos Archimedesowi z Syrakuz. Przetnij kamień na pół, a będziesz miał dwa kamienie, ale przetnij żabę na pół, a będziesz miał tylko jedną martwą żabę. Jakże zaskakujące i wielowarstwowe to zdanie przypisywane właśnie Archimedesowi, choć najpewniej apokryficzne, zaznaczam uczciwie. Można je potraktować jako intrygującą metaforę, która prowokuje do głębokiej refleksji filozoficznej na temat natury życia, całości, fragmentu, bytu i redukcjonizmu. Zacznijmy od tego, że zdanie to przeciwstawia dwa byty: nieożyw- nieożywiony kamień i ożywiony żaba. Kamień, będący strukturą materialną bez wewnętrznego życia, pozostaje tym samym, niezależnie od podziału. Jego istota nie tkwi w jego całości, lecz w jego materiale. Doskonale te właściwości kamienia oddaje Zbigniew Herbert w wierszu Kamyk. Pozwolą Państwo, że zacytuję go w całości. Kamyk jest stworzeniem doskonałym, równy samemu sobie, pilnujący swych granic, wypełniony dokładnie kamiennym sensem, o zapachu, który niczego nie przypomina, niczego nie płoszy, nie budzi pożądania. Jego zapał i chłód są słuszne i pełne godności.
Czuję ciężki wyrzut, kiedy go trzymam w dłoni i ciało jego szlachetne przenika fałszywe ciepło. Kamyki nie dają się oswoić do końca, będą na nas patrzeć okiem spokojnym, bardzo jasnym. W tym wierszu Herbert przedstawia kamień jako wzór ontologicznej doskonałości. Niezmienny, samowystarczalny, pozbawiony emocji i, nieprzewi- <laughs> i nieprzewidywalności, jakby był antytezą człowieka. Wymarzony byt stoicki, powiedzielibyśmy, bez cierpienia, bez sprzeczności. Albo drugi wiersz, który od razu pojawił się w mojej głowie, Rozmowa z kamieniem autorstwa Wisławy Szymborskiej. Zacytuję tylko fragmenty. Pukam do drzwi kamienia. To ja, wpuść mnie. Chcę wejść do twojego wnętrza, rozejrzeć się dokoła, nabrać ciebie jak tchu. Odejdź, mówi kamień, jestem szczelnie zamknięty. Nawet rozbite na części będziemy szczelnie zamknięte. Nawet starte na piasek nie wpuścimy nikogo. Podobnie jak u Herberta pojawia się tu myśl o nierozbijalności kamienia, o niepodzielności na części, bo każda część to w jakimś sensie multiplikacja całości. Wróćmy jednak do Archimedesa. Żaba, jako żywy organizm, w odróżnieniu od kamienia, jest czymś więcej niż sumą swoich części. Sumą części, z których się składa. Jej życie, funkcjonowanie i tożsamość wynikają ze zintegrowanej całości, z harmonii między poszczególnymi elementami. Płynie z tego istotny wniosek ontologiczny. Istnieją byty, których tożsamość zależy od struktury i relacji wewnętrznych, a nie od samych składników. Arystoteles powiedziałby, całość jest czymś więcej niż sumą części. Polecam serdecznie nas, nasz sześćdziesiąty drugi spacer pod tytułem Arystoteles piecze ciasto drożdżowe, czyli o składnikach i całości. E, ważne jest podejście holistyczne, a nie redukcjonistyczne. Powtórzmy. Przetnij kamień na pół, a będziesz miał dwa kamienie, ale przetnij żabę na pół, a będziesz miał tylko jedną martwą żabę. W przypadku żaby widzimy przykład własności emergentnej. Życie nie znajduje się w żadnym z jej pojedynczych organów, lecz wyłania się z ich wzajemnej współpracy. Gdy tę współpracę zerwiemy, przecinając żabę, życie znika.
Właściwość emergentna to własność systemu, w tym e, przypadku żaby oczywiście, nie wynikająca z sumy właściwości jego poszczególnych elementów składniowych, ponieważ własność pojawia się na skutek, na skutek ich interakcji i organizacji. Uff, dosyć to skomplikowane. Innymi słowy, całość jest czymś więcej niż tylko prostą sumą swoich części. Kamień takiej właściwości nie posiada. Jego istnienie nie zależy od współdziałania czegokolwiek, bo jest martwym agregatem materii. Jego części będą wciąż kamieniem, nawet po starciu na piasek, jak mówi Szymborska. Jaki z tego płynie wniosek? Zasadniczy, jasny i wyraźny. Życie nie jest czymś materialnie uchwytnym, ale czymś, co pojawia się dzięki dynamicznej relacji między poszczególnymi elementami, które są zróżnicowane. A więc, by pojąć życie, musimy wychodzić poza czysto fizykalny opis świata. Jeszcze raz. Przetnij kamień na pół, a będziesz miał dwa kamienie, ale przetnij żabę na pół, a będziesz miał tylko jedną martwą żabę. Cóż jeszcze możemy wyczytać z tego zdania? Można je zinterpretować jako krytykę redukcjonizmu naukowego. Badanie żywych organizmów przez rozcinanie ich na części prowadzi nie do zrozumienia życia, lecz do jego unicestwienia. To ostrzeżenie przed myśleniem, że analizując fragmenty zrozumiemy całość. Dygresja. Przypomnijmy sobie, my, filolodzy, literaturoznawcy, ile wierszy, powieści, opowiadań unicestwiliśmy, porozcinaliśmy, przeprowadziliśmy sekcję ze skalpelem w ręce, zanim zrozumieliśmy, że czasem róża rozerwana na części przestaje być piękna i przestaje być różą, a już na pewno przestaje tak intensywnie pachnieć. Strukturaliści, możecie protestować do woli w komentarzach. Ja też kiedyś przeżywałam fazę fascynacji strukturalizmem, ale czasem jednak niektóre dzieła literackie, szczególnie poezję, trzeba traktować jak organizm, jak najbardziej żywy, jak najcudowniejszą i najbardziej żywą żabę na świecie. Kamień można ciąć w nieskończoność i nadal coś wiedzieć o jego strukturze. Żaby czy wiersza już nie.
Jaki płynie dla nas wniosek? Złożoności życia nie można uchwycić jedynie poprzez analizę jego fizycznych składników. Potrzebujemy podejścia systemowego, relacyjnego, może nawet duchowego, metafizycznego, a już na pewno holistycznego. Jeszcze raz. Przetnij kamień na pół, a będziesz mieć dwa kamienie. Ale przetnij żabę na pół, a będziesz miał tylko jedną martwą żabę. Jeszcze mała dygresyjka etyczna. To przecież subtelne przypomnienie o etycznym wymiarze badań. Kamień nie cierpi, nie żyje. Jego podział jest neutralny moralnie, ale podział żaby to akt zniszczenia życia, więc pojawia się aspekt odpowiedzialności wobec istot żywych. Nawet wiersze możemy sobie ciąć do woli, ucierpi duchowo najwyżej autor, jeśli jeszcze żyje. Ale taka żaba, proszę Państwa, to stworzenie piękne, delikatne i skomplikowane w swojej żabiej istocie. Akt podziału ma inny ciężar w zależności od tego, czy dotyczy materii żywej czy martwej. To pytanie o świętość życia, o granice ingerencji i o to, co znaczy mieć wartość. Kończę swój spacer z Archimedesem. To lapidarne zdanie, które dziś analizowaliśmy dzięki inspiracji płynącej od Leona, stawia nas w obliczu fundamentalnej różnicy między życiem a materią, między całością a fragmentem, między poznaniem a zniszczeniem. Jest przestrogą przed myśleniem, że wszystko można zrozumieć przez analizę i rozkład. Jest też pochwałą tajemnicy życia i może cichym apelem, byśmy nie zawsze chcieli wszystko mierzyć nożem rozumu. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Pozdrawiam również Leona i wszystkich, którzy inspirują mnie w świecie wirtualnym i w świecie realnym. Proszę o lajki, subskrypcje, komentarze. Na koniec fragment traktatu moralnego Czesława Miłosza, w którym poeta podkreśla właśnie wymiar duchowy istot żywych, choćby nawet najbardziej mało odważnych, skromnych, szarych, ale obdarzonych iskrą potencjału i iskrą życia. Nie jesteś jednak tak bezwolny, a choćbyś był jak kamień polny, lawina bieg do tego zmienia, po jakich toczy się kamieniach. Do widzenia, do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnym naszym wspólnym spacerze.